Cztery, trzy, dwa, jeden, start. Prawy maks na most. Prawy maks na most. Prawy trzy krótki nie ciąć, do lewy dwa nie ciąć. Prawy trzy krótki nie ciąć, do lewy dwa nie ciąć. sto. Lewy dwa nie ciąć, lewy dwa nie ciąć. Prawy maks. Prawy maks. pięćdziesiąt zwalniacz. Lewy cztery. Lewy maks, długi nie ciąć. Prawy pięć zacisk. Prawy pięć zacisk. Podwójna szykana od lewej szybka, od lewej szybka. siedemdziesiąt. Lewy cztery przytnij. Lewy cztery przytnij. Do prawy cztery. Do lewy cztery szykana od prawej. Szykana od prawej. Meta stop. Stop, stop, stop.